Szczęść Boże, witajcie. No, opóźniam się czasami. Przyzwyczajeni byliście do tego, że codziennie były filmiki, później co drugi dzień, co trzeci, a teraz chyba już czwarty czy piąty dzień czekaliście na filmik. Ale mam nadzieję, że nie ilość, ale jakość jest najważniejsza. Znajdujemy się po raz drugi w tym miejscu, bo w jednym z pierwszych filmów był ten moment, element napisu na murze Bóg mnie kocha. Do niedawna tego napisu w zasadzie nie było widać. Trzeba było się wysilić, wejść za pewną budę, a ta buda została wczoraj rozwalona, już prawie jest wszystko posprzątane. Dokonaliśmy wyboru, co zrobić, czy ją rozebrać, czy komuś ją oddać. Gdy weszliśmy do środka, okazało się, że belki, które ją podtrzymywały, tę budę, blachy, były całe zniszczone. Czasami nasze życie tak może być. Na zewnątrz wszystko pięknie, ładnie, a w środku jest poniszczone. Co trzeba zrobić? Wrócić na nowo do Pana Boga, wrócić na modlitwie, wrócić słuchając Go, wrócić modląc się z Nim, wrócić wybierając Go. Dzisiaj mamy święto ustanowione kilka lat temu Jezusa Chrystusa, Najwyższego Kapłana. Może ty, który oglądasz, zastanawiasz się nad tym, jaką drogę wybrać w swoim życiu. Może warto pójść do Franciszkanów i wybrać drogę powołania franciszkańskiego. Spróbuj, warto. Powiesz może, że się nie nadajesz. No nikt się z nas nie nadaje tak naprawdę, bo przecież każdy z nas nie może się porównywać do Pana Boga. Nawet kiedy popatrzymy na tych, których wybrał Jezus Chrystus, też każdy z nich miał swoje ułomności. Byli cholerycy, byli melancholicy, byli sangwinicy, jeśli idzie o apostołów, a jednak ich wybrał, tych 12. Później jeszcze wybrał tych 72, którzy pomagali apostołom. Bo my często siebie idealizujemy. To dobrze, że mamy jakieś cele w swoim życiu, ale kiedy jesteśmy na modlitwie, czyli na rozmowie z Panem Bogiem, albo jeszcze inaczej, kardynał Sarah, polecam, Bóg albo nic, modlitwa o wierze. Kiedy jesteśmy na modlitwie, to dobrze byłoby, abyśmy nauczyli się słuchać siebie i słuchać Pana Boga. Bo przed Bogiem, jak pisze kardynał Sarah, trzeba umieć stanąć całkowicie obnażonym. Doskonale to zrozumiał święty Franciszek z Asyżu, kiedy zaczął służyć Panu Bogu, zdjął swoje szaty, piękne, bogate, stanął nagi przed biskupem asyskim i wybrał Pana Boga. Ten go otulił, przykrył. Może żeby odkryć swoje powołanie franciszkańskie, powołanie do życia konsekrowanego, powołanie do życia w celibacie, powołanie do życia w małżeństwie, to może warto tak stanąć totalnie nagim przed Panem Bogiem, przestać udawać, a zacząć na nowo żyć.
I mówi dalej kardynał Sarah, że my często, parafrazując jego słowa, lubimy na modlitwie koloryzować, pokazywać, jak to my piękni jesteśmy. Może mnie trochę teraz nie będziecie już lubili. Trudno mi jest się modlić w trakcie adoracji, kiedy jest wielkie wow, wielkie śpiewanie, kiedy są bardzo wielkie emocje. Lubię ciszę. Lubię rozważać koronkę do Bożego Miłosierdzia. Lubię samotność, lubię wyjść w góry, bo w ten sposób też poznaję Pana Boga, bo wtedy człowiek staje się taki zależny od Niego, pozytywna zależność od Jezusa. Zadasz sobie pytanie, czy warto? No tak, warto spróbować. Jeśli nie spróbujesz, nie poznasz. Jeśli nie wybierzesz, no to kim będziesz? Będziesz człowiekiem, bo każdy z nas, ja też jestem człowiekiem, każdy z nas ma swoją drogę do świętości, ale może właśnie dzisiaj Pan Bóg zaprasza Ciebie do tego, żebyś był kapłanem w zakonie braci mniejszych, u Franciszkanów. Dlaczego tak trudno nam jest podjąć decyzję o wyborze drogi życiowej, czy to małżeńskiej, czy to życia konsekrowanego, czy to życia w celibacie? Bo nie umiemy milczeć. Zobaczcie, pandemia, w której byliśmy, jesteśmy, bo ona się jeszcze nie skończyła, cały czas są obostrzenia, obnażyły naszą małość. Zabrano nam nagle coś. I też nie umiemy się modlić, bo też próbujemy Pana Boga zagadać. A Bóg mimo wszystko mnie kocha. Słyszysz to? Żeby kogoś usłyszeć, trzeba się otworzyć na Jego słuchanie. Bo możemy cały czas gadać, mielić jęzorem i nie dopuścić nikogo do mowy. Także Pana Boga. Może dlatego nie słyszysz swojego powołania, że ciągle gadasz, ciągle działasz, ciągle coś robisz, zagłuszasz głos Pana Boga w swoim życiu. Pan Jezus dzisiaj też do apostołów mówi w Ewangelii, jednej chwili nie mogliście czuwać na modlitwie. Posnęli. Obyśmy nie przespali swojego powołania, obyśmy nie przespali swojej świętości. Nawet jeżeli masz dylematy, to dobrze, że masz dylematy. Nawet jeżeli ci się wydaje, że twoja modlitwa jest do kitu, do bani, do niczego. Nawet najwięksi święci mieli takie obawy, ale się nie poddali, bo Bóg mnie kocha. Odgruzuj swoje życie, wypielęgnuj je, wyczyść je. Tutaj za niedługo będzie piękne miejsce. Mamy taką nadzieję. I twoje życie też może być piękne. Z Jezusem, u Franciszkanów, prowincja panewnicka. Z Bogiem.